Witam serdecznie na moim kanale Wszystkie Koziorożce na czytaniu Czas i Energia zaćmień od maja do lipca. Zapraszam również na czytania prywatne, dowolna ilość pytań sześćdziesiąt złotych. Czytanie roczne bądź bardzo duże rozkłady sto złotych. Pracuję również z wahadełkiem, pracując nad zdjęciem klienta, energetyzuję oraz ściągam negatywne energie. Cała sesja wynosi sto złotych. Proszę również pamiętać, że to czytanie nie musi rezonować z każdym z Was, dlatego że jest to zależne również od układu planet w naszym horoskopie urodzeniowym. Drodzy Państwo, byłam bardzo ciekawa, jak to będzie z tymi energiami <clears throat> na ten maj, czerwiec, lipiec. Zaćmienia potrwają do szesnastego maja. Jesteśmy aktualnie w korytarzu zaćmień, co bardzo mocno nas transformuje oraz przychodzą bardzo duże zmiany, które no, wpływają na nas niełatwo, tak? Ja sama wiem po sobie, że czasami człowiek czuje się bardzo ciężko, tak jakby człowiek był w klatce uwięziony. Przychodzą również też złe samopoczucia, bóle głowy, takie dołki psychiczne, bym mogła nawet powiedzieć, ale to wszystko służy naszej transformacji. I myślę, że nic, to wszystko obróci się na dobre, aczkolwiek jednak cierpliwości troszeczkę potrzebujemy. Więc tak, maj, czerwiec, lipiec. Na maj koziorożcom wychodzi dziewiątka kielichów, czyli, yy, czyli taka karta spędzenia czasu z rodziną, docenienie rodziny, tak? <clears throat> Troszeczkę takiego może lenistwa, rozleniwienie. Maj jest pięknym miesiącem, wszystko zakwita, wpływa bardzo romantycznie, bo kielichy to też romantyzm, prawda? <clears throat> I ta dziewiątka kielichów mówi, że ten maj dla koziorożców będzie taki, myślę, że łaskawy, łagodny. Przy czym kartą opiekuńczą jest karta maga, więc przy karcie maga koziorożec może afirmować, manifestować to, co mu jest w życiu, prawda, potrzebne. Proszę bardzo, piękna karta, ale też proszę uważać, aby przy dziewiątce kielichów nie mieć takiej roszczeniowej postawy wobec osoby jakiejś bliskiej, tak, może partnera lub wobec swoich dzieci, prawda, bądź wobec najbliższych, dlatego że to może też z kartą maga, czyli nie manipulować tym, tym otoczeniem, tak, tą osobą dla swoich celów, ale po prostu cieszyć się tym, co się ma, tak. Karta dziewiątki kielichów to mówi też o spełnieniu marzeń, tak? Więc przy karcie maga proszę wykorzystać w dobrą stronę swoje atuty, swoje talenty i cieszyć się tym czasem, który do Was w maju nadchodzi, tak? Na czerwiec jest karta siódemki monet. Będziecie <clears throat> do czegoś bardzo cierpliwie podchodzić. Myślę, że będziecie też rozważać Przy karcie siódemki monet na temat wszelkich aspektów w swoim życiu. Myślę, to może też służyć, jeśli chodzi o pracę, ale też karta siódemki monet mówi też o pracy w związku, tak? Tutaj karta siódemki monet zaleca koziorożcom cierpliwość, tak? Podejście do tego tak troszeczkę z dystansem do, do swoich takich wyzwań czy problemów. No i kartą opiekuńczą jest karta ósemki buław, która ma ogromną energię, ogromną prędkość i może odnosić się do sytuacji, jaka ma w otoczeniu koziorożca, tak? Ale najczęściej ona odnosi się do procesów myślowych, które w koziorożcu mogą w czerwcu, w miesiącu czerwcu zachodzić, tak? Które mogą być niezwykle produktywne i skuteczne. Myślę, że po, po tej karcie siódemki monet, czyli po tej cierpliwości, po tej cierpliwości w czerwcu, po takim wypoczynku, kontemplacji, myślę, przy karta ósemki buław mówi, że zyskujesz koziorożcu nieograniczone możliwości. Myślę, że dokładnie będziesz widział, dokąd zmierzasz i swoje cele masz w zasięgu ręki, tak? Ósemka buław mówi również o przyspieszeniu zmian i dużej aktywności Twojej, przez co zachodzi w miesiącu lipcu karta śmierci, zupełna transformacja Twoja, tak? Gdzie ósemka buław mówi o procesach myślowych, które niezwykle skutecznie i produktywnie pojawiają się u Ciebie, tak? Co prowadzi do Twojej transformacji i odejścia od takiego zranienia trójki mieczy, bo koziorożec tutaj jest zraniony, tak? W lipcu odczuwa jakąś być może tęsknotę za kimś, bądź w jakimkolwiek aspekcie to, ale to tylko są myśli. Myślę, że u koziorożca to jest proces właśnie myślowy, taki, który raczej wchodzi w taki stan depresyjny i karta śmierci sugeruje, aby zostawić to za sobą. Koziorożec będzie w miesiącu lipcu bardzo się transformował, będzie totalnie zamykał przeszłość, bo karta śmierci to też jest zamykanie przeszłości, tak? Myślę, że karta śmierci też mówi, aby nie ignorować niczego. Koziorożec będzie się tutaj odnawiał, tak? I te zmiany, które będą przychodzić, są nieuchronne. One będą przychodzić, czy tego chcemy, czy nie. Dlatego warto to przełożyć na pozytywną stronę, a nie dołować się tymi zmianami, tak? Bo tutaj tak jakby koziorożec dołował się tymi zmianami, poczuł się zraniony bądź zagubiony taki, tak? E, troszeczkę taka depresja się tutaj pojawia, ale proszę pamiętać, to są tylko myśli, bo karta śmierci jest wspaniałą kartą, Tak naprawdę, która mówi, że coś, co przychodzi do nas, jest nieuniknione, więc przyjmijmy, przyjmijmy to, przyjmijmy to z otwartymi ramionami, tak? Być może koziorożce będą od kogoś odchodzili, a być może będzie się transformował koziorożec sam. Przy tym zranieniu tutaj, przy takim sposobie myślenia negatywnym. I zobaczymy, co ta karta śmierci jeszcze zasugeruje, nad czym koziorożec tak się martwi i co będzie transformował, tak? Um, moim zdaniem karta śmierci jest zwiastunem, pomimo że brzmi bardzo tak ciężko, negatywnie, karta śmierci jest zwiastunem zmian, które tylko rozwijają człowieka, więc proszę się tego nie bać, tak? Może być to jakiegoś zakończenie związku, a może być zakończenie jakiegoś etapu w związku, który powodował u koziorożca jakiś smutek, zranienie i koziorożec twierdzi, nie, idę dalej w ten związek, ale już na innych zasadach. <clears throat> To też może się dotyczyć oczywiście pracy, tak? Dlaczego tutaj jest karta śmierci? Powiedzcie mi karty, czego dotyczy ta karta śmierci dla koziorożca. Powiedzcie mi karty, czego dotyczy karta śmierci dla koziorożca, jakiego aspektu? Powiedzcie mi karty, czego dotyczy karta śmierci dla koziorożca. Proszę bardzo, asa buław. Jezus, niesamowita energia. To jest zupełnie nowy początek, kochani. Macie ochronę boską, bo as buław to też jest boska ochrona z przełożenia diabełek, więc jakieś takie pokusy troszeczkę mogą być, tak? E, ale też seksualność silna, prawda? Hmm, no pięknie. <laughs> Z drugiej talii jest karta sprawiedliwości. <clears throat> Na spodzie znowu ósemka mieczy, czyli znowu te myśli. Karta ósemki buław to jest pączkująca zmiana, tak? Szansa, ogromna szansa i możliwości, potencjał na coś nowego, tak? Mm, ochrona nieba. Myślę, że dynamika również, tak? Początek, impuls, szansa, tak? Na coś nowego, coś, co do koziorożca już niebawem przyjdzie i myślę, że właśnie ta ósemka buław, e, ognista energia, spotęguje jeszcze, przyspieszy tą transformację u koziorożca, gdzie koziorożec będzie mógł się cieszyć później zupełnie nowym początkiem, świetnym początkiem, bo as buław to jest naprawdę piękny początek i sugeruje, żeby otworzyć się właśnie na te zmiany. Cieszę się bardzo z tego czytania. Myślę, że koziorożec powoli stanie na nogi, bo ostatnio czas dla koziorożca lekki nie był, prawda? I myślę, że ten Uran teraz, który jest w koniunkcji, będzie raczej patronował, oświetlał tą drogę koziorożcom. Bardzo dziękuję za to czytanie. Jeżeli podobało Wam się ono, proszę zasubskrybujcie mój kanał. Ja Wam życzę naprawdę wszystkiego najlepszego. Trzymam za Was kciuki, dlatego że zasługujecie, drogie koziorożce, na, za, na wszystko, co najlepsze, jak każdy, ale Wy również szczególnie.
Nie wiem dlaczego na, na zodiaku Koziorożec jest na wprost znaku wodnego, więc tak jakby te znaki poniekąd się troszkę przyciągają, uzupełniają też, tak? Ale też mogą ze sobą walczyć, tak? Bo woda rozmiękcza ziemię troszeczkę i ziemia tego nie lubi. Dlatego troszkę stonować e, i jakiegokolwiek to aspektu dotyczy, czy pracy, czy, czy finansów, czy związków, troszeczkę stonować, stransformować się i pójść w nowe, w nowy początek, czegokolwiek by nie dotyczył. Życzę Wam wszystkiego dobrego.